Witajcie, Edukacja na Maxa, z tej strony kolejny odcinek serii Shogi, no i obiecana kontynuacja partii z, z Poznań Open. No i trafił mi się w drugiej rundzie po wygranej z Adrianem Janik Kruse, trzeci dan, obecnie chyba jeszcze mistrz Niemiec, więc także bardzo silny przeciwnik, zresztą też organizator turnieju Shogi, Shogi Poznań Open, gdyż studiuje w, w Poznaniu i obecnie chyba mieszka w związku z tym. No i my już mieliśmy okazję kilka razy grać, więc wiedziałem, że Sodebisia może nie być najlepszym rozwiązaniem w tej przypadku, w przypadku, więc stwierdziłem, że coś innego przygotowałem. Tak to wygląda. Troszkę dziwnie. A jak domyślacie się, pozycja miała przede wszystkim Janika zaskoczyć. Oczywiście Janik prefer-, preferuje raczej bycie wieżą statyczną, statyczną, więc naturalne było ruszenie się pionkiem od wieży i wymiana pionków, po, poza tym otwarcie gońca, a ja troszkę tutaj kombinuję, szukam przestrzeni do zbicia, oczywiście do łapania też po takich potencjalnych pionków. Stąd też y, niekoniecznie ta ucieczka jego wieżą na koniec była taka dobra i przemyślana. Także groziło poza tym mi w tym momencie teraz też strata pionka potencjalna, yy, więc stwierdziłem, że pobronię. A nie, bo nie grozi strata pionka, tylko ja miałem plan chytry. Tutaj pójdę. O, tak. Jest taka, takie otwarcie Tate Futori, to jest taki motyw z Tate Futori, jak najbardziej. Taki miałem plan, ale Janik go skutecznie zaeliminował, ale dzięki temu też pozycja jest stabilna. Niestety problemem moim w tej partii było przede wszystkim to, że nie do końca wiedziałem, jaki zamek wybrać, na jaki zamek mi przeciwnik pozwoli, więc yy, grałem dość spokojnie. Tutaj oczy, pierwszy, pierwszy takim, taka moja nietypowa sytuacja, musiałem gońca rzucić do obrony, yy, no bo miałem plan, żeby tutaj upolować sobie coś yy, wreszcie, ale nie do końca mi to wszystko wychodziło. Pierwsza taka, pierwsze moje poświęcenie, zwróćcie jak, jak, jak grube poświęcenie. I tutaj zdecydowanie yy, po ruchu Janika trzeba było tym po prostu srebrnym uciec. I pozycja nie byłaby taka jeszcze tragiczna, ale tutaj ja troszkę chciałem przyszaleć, stwierdziłem, że wezmę tego skoczka, rozwalę mu pozycję, ale też Co ciekawe, nie zdecydował się na najpierw ruszenie tokinem i rozwalenie mi w pełni zamku, tylko obronę yy, tego tokina, co jest dość dziwne, przyznam się szczerze, no bo zwróćcie uwagę na tej pozycji wzięcie tokinem, jeżeli ja zbiję złotego, to on zbije mi złotego i tutaj wchodzi mi totalnie mi miażdży, dziękuję, partii nie ma, koniec gry. A tak to troszkę jeszcze dał mi Janik odsapnąć, no i trzeba było tą pozycję troszkę ustabilizować. Tutaj wyszedł taki troszkę wariant miksowany troszkę jagury i oczywiście słabość naturalna jest tutaj zaraz potencjalna rzutka pionka, jeżeli coś tam się z, z tym srebrnym stanie, także skoczek jak najbardziej też byłby na propsie w tej pozycji. Dlatego istotne było też w końcu tego wrzucenia tego pionka, żeby się obronić. Mm, co my to mamy? Ok, atak Janika. Yy, próba przepchnięcia się w stronę głowy, na której jest goniec i wieża, czyli potencjalny słaby punkt. Yy, dlaczego ja się tutaj odsunąłem? Czy ja szuk- czy jakieś, wid- jakieś widełki były? Chyba widea po wzięciu pionkiem yy, tutaj groziły widełki nas, yy, króla i wieży, więc trzeba było zejść z linii. Oczywiście ta, ten goniec i tak się pojawił. Jak widzicie, pozycja wcale nie jest taka kolorowa, dla mnie wbrew pozorom jest tragiczna. Yy, cały czas nie mam jak schować się tym królem w to, w tej, w to miejsce, chociażby się bardzo chciało. Wieża z gońcem stoją fatalnie, w każdej chwili Janik może wziąć sobie yy, wieżę i ją wymienić, dlatego zdecydowałem się w akcie desperacji, żeby troszkę jeszcze namieszać. Stąd rzutka pionka i próba przeniesienia jakoś tych figur w inny sposób. No i tu zaczynamy już masakrę, wieża i nie ma się czym bronić. Tak naprawdę tutaj już się wszystko prowadzi już do mata. Co prawda troszkę to Janik jeszcze wydłużył, ale da, spokojnie można było tutaj aktywować figurki. Chociażby w tym momencie po odsunięciu się królem zrzuci pionka chociażby tutaj. Myślę, że ten pionek tutaj jak najbardziej również by działał. A nie, nie działałby, bo wieżę musiałby być. Słuchajcie, rację po prostu bym wziął, to, to też jest, to by się mu też przydało, więc... Tak czy siak bardzo prosto tutaj przeszło do realizacji przewagi. No i tak naprawdę jest to też konsekwencja tego, że nie przygotowałem sobie żadnego zamku. Po czym zmarnowałem czas na rozwalenie zamku i troszkę liczyłem życzeniowo, że coś się stanie. A jak widzicie, tutaj już było sumę, po którym ja się poddałem. Bardzo agresywna, bardzo mocna partia, ale z dużą liczbą moich błędów, także na dwoje jestem z niej zadowolony. Prawdopodobnie Po ustabilizowaniu tej pozycji powinienem zastanowić się nad zbudowaniem w tym momencie zamku i myślę, że to, była, to byłby dobry moment. Ewentualnie w tym miejscu. O, w tym miejscu myślę, że zbudowanie zamku, myślę, że w tą stronę jakoś tutaj byłoby w porządku, ale nie zadziało się w ten sposób i doznałem porażki, także co poradzić, w końcu dość silny przeciwnik. A ja mam nadzieję, że film się podobał. Dzięki serdecznie za oglądanie. Widzimy, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, trzymajcie się.